Witamy w programie informacyjnym Gimnazjalne Newsy. Program przedstawiają Karolina Cieszyńska.
I Przemek Kruczyk. ósmego października na hali sportowej odbyło się ślubowanie klas pierwszych. W tym dniu uczniowie klas pierwszych A, B, C i D stali się gimnazjalistami. W materiale filmowym zobaczycie, jak dzielnie prezentowali swoje hasła i herby.
My, uczniowie wstępujący w mury gimnazjum, przyrzekamy uroczyście sumiennie i rzetelnie wypełniać obowiązki ucznia, uczyć się pilnie, doskonaląc swoją osobowość, ponosić pełną odpowiedzialność za wypowiedziane słowa i popełnione czyny, dbać o dobre imię i honor szkoły oraz klasy. Jesteśmy świadomi, że przekraczając progi szkoły, wstępujemy do szkolnej rodziny. Postaramy się swoją postawą pomagać wychowawcom oraz kolegom i koleżankom. Przyrzekamy wstąpić w te mury z godnością i nie pełnić czynu niegodnego ucznia. Witam serdecznie wszystkich.
piętnastego października odbyła się uroczystość obchodów Edukacji Narodowej. W uroczystości udział wzięli uczniowie i nauczyciele oraz przedstawiciele gminy.
Ja jeszcze raz witam serdecznie wszystkich, którzy chcieli z nami być w ciągu tego dzisiejszego pięknego święta. Obchodzimy z jednodniowym opóźnieniem, ale myślę, że warto. Witam władzę i dziękuję serdecznie za życzenia. Witam dyrektora sąsiedniej szkoły, pana Lucjana Kulika, bardzo serdecznie.
Wczoraj przekazywałam Radzie Pedagogicznej życzenia w imieniu Rady Pedagogicznej Gimnazjum. Myślę, że dzisiaj w imieniu całej społeczności naszej, w imieniu wszystkich uczniów jeszcze raz proszę o przekazanie życzeń Radzie Pedagogicznej Szkoły Podstawowej w Pieckach. Bardzo serdecznie witam nasze koleżanki i kolegę, którzy wcześniej skończyli pracę w naszej szkole, ale naprawdę zawsze miło i wielkimi brawami witamy panią Dudczak, pana Glebę, panią Elę Stecewicz. Oni nas uczyli, jak wykonywać swoje zadania. Oni byli dla nas wzorami, które próbujemy naśladować. Witam Radę Rodziców w wielkim składzie. Cieszę się, że znowu jesteście z nami. I tak w każdym dniu, a dzisiaj szczególnie myślę, jak to wspaniale, że jesteśmy nauczycielami. Jest to naprawdę wspaniały zawód. Wszystkim pracownikom szkoły składam serdeczne życzenia. Dziękuję Wam, że razem osiągamy nasze małe sukcesy, które składają się później na większe sukcesy. Wszyscy pracownicy obsługi i administracji zostali nagrodzeni skromnymi nagrodami, dowodami uznania. Mam taką trudną rolę zawsze z okazji Dnia Edukacji Narodowej wyróżnić niektórych nauczycieli. Trudno jest dokonać takiego wyboru. W tym roku wybór padł na następujących nauczycieli, których poproszę o wystąpienie. Pan dyrektor Tomasz Żbikowski, pani Renata Badaczewska, pani Anna Fryca, pani Ewa Jotko, pani Paulina Kuliś. Do zdjęcia potem nasza edukacja. Pan Darek Romankiewicz, który jest nieobecny, jest na szkoleniu w Olsztynie. Pani Dorota Sadłowska, pani Katarzyna Świąt, I pani Monika Mazur. Serce mi się raduje, bo widzę, że dokonałam trafnego wyboru, o czym wasze brawa świadczyły. Odczytam tylko z jednej nagrody dyplom. Wszystkie mają ten sam wpis, tylko różnią się nazwiskiem. Tak. Nic nie ma stałego na ziemi, prócz tego, co człowiek posiada we własnej piersi i głowie. Prócz wiedzy, pracy.
dwudziestego ósmego października odbyła się dyskoteka, na której obowiązywał strój Halloween. Nagrodę za najlepszy strój otrzymał Michał Paga z klasy trzeciej A i Justyna Świtaj z klasy pierwszej D.
dziesiątego listopada odbył się apel z okazji Święta Odzyskania Niepodległości. Apel przygotowywały klasy pierwsze oraz chór szkolny.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i Pogrzebią stary świat.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą, sto lat swym własnym dźwignęłaś się duchem.
Niech żyje Polska niepodległa!
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Do zobaczenia w następnych odcinkach.